Witam was, nocni gracze, z tej strony KayWolf, a to jest Północne Granie. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. Witam was, nocni gracze, z tej strony KayWolf, a to jest Północne Granie i witam was w Arstoczce ponownie na granicy. Wracamy do naszej bardzo ciężkiej, bardzo stresującej pracy, jaką jest rola strażnika granicznego, kontrolera wiz i innych dokumentacji. Przeżyliśmy kolejny atak terrorystyczny, tym razem troszeczkę z naszej winy, chociaż nie sądzę, bym mógł w jakikolwiek sposób przewidzieć, że to będzie akurat terrorysta. Wydaje mi się, że to było wydarzenie zainscenizowane już w scenariuszu, którego nie można zmienić w żaden sposób, ponieważ dokumenty były ok. Jeśli się mylę, to proszę napiszcie mi oczywiście w komentarzu. Zamachowiec samobójca zmienił ochronę, idziemy do pracy. Będzie ciężki dzień, troszeczkę nam pieniędzy upłynęło i w tym momencie nie mieliśmy już tam na yy, ogrzewanie bodajże, więc musimy się bardziej, bardziej postarać. Nowe wytyczne, dwudziestego dziewiątego listopada. Na waszym stanowisku zainstalowano skaner rewizji, by umożliwił dokładniejsze przeszukiwanie. Kolechiańscy ekstremiści są podejrzani o spowodowanie, spowodowanie wczorajszego zamachu. Przeszukujcie wszystkich kolechian przed przyznaniem im wizy. Niech żyje Arstoczka. Wszystkich kolechian. Połączcie odpowiednią zasadę z księgi ze sprzeczną z nią informacją, uzyskają dostęp do dalszych opcji. Połączcie znalezioną z, z odpowiednią zasadą z księgi. Okej, pogoda. Tancerki z klubu Wrestling zamordowane. To jest bardzo przykre. Ale okej. Okay. Więc tak. E, mam to, tu mam to. Zaczynamy pracę. Dokumenty. Jest, o, jest z Kolechii też. Jest z Kolechii. Aha, dobra, czyli tak. E, dokumenty. Dokumenty, podstawowe zasady. Prewidujemy wszystkich Kolechian. Zejście do, przeszukia, do przeszukania. Obróćcie się do skanera. Co on robi? No chyba się nie rozbierał, nie? O, kurde.
Czy ja to powinienem cenzurować? <laughs> Tego się nie spodziewałem w sumie. No tak, płeć kobieta. No okej, no i najwyraźniej nie ma nic. Dobra, zakaz posiadania broni, kontrola zezwolenie, czy jest zgoda na wjazd? Jest zgoda na wjazd. Dobra, no to teraz sprawdzamy wszystkie pozostałe rzeczy. Dane zgodne. Dane zgodne. Ważność. Dane zgodne. Dane zgodne, płeć, odwiedziny na czternaście dni. Eee, no dobrze. E, mapa regionów, Kolechia, e, Yuriko, Ju, Jurko, przepraszam, Jurko City, zgadza się, ale coś jest nie tak ze zdjęciem. Nie, dane są zgodne, naprawdę? Boże, jaka brzydka osoba. E, to znaczy, summa summarum, takich rzeczy się nie mówi na głos. To, to że jej oddaję? Nie, to sobie zabiera jakiś facet, żeby sobie przejrzeć później. <coughs> No cóż, no, kontrola, po prostu kontrola. Zbieramy, prawda, zbieramy tutaj długość pobytu. No to przez dwa tygodnie, zgadza się? czternaście dni, tak. No, tak, no, oczywiście. Super po prostu, dobra. E, więc tak. Gon-, Goniciala Lopez? What the fuck, tej co za dziwne, dziwne imię i nazwisko. Goniciala Lopez. O, jest niezgodność. Ten dokument utracił ważność. Co to jakaś pomyłka, dopiero co mi go wydano. Niestety nie mogę się wpuścić, bo już nieważny paszport. Ale powiem wam, że w-, jestem po prostu cały czas jeszcze w tym takim szoku, że pikselowa... A, zresztą nieważne. W każdym bądź razie cel waszej podróży, ona odwiedziny na dwa miesiące, zgadzałoby się? osiem tygodni, tak, co jest z Antegrii akurat. Karolin. Okej. Powiem wam, że ta gra jest naprawdę wyjątkowa pod względem swojej złożoności, tak naprawdę. Ja cały czas się zastanawiam i tak jestem ciekaw, co jeszcze wrzuci. Mamy możliwość aresztowania po wykryciu niezgodności, mamy możliwość skanowania i tak dalej. To jest bardzo, bardzo, bardzo interesujące i bardzo złożone i, i w sumie ta gra ma taki ładunek emocjonalny przy byciu takim prostym po prostu produktem, jeśli chodzi o grafikę. Ma bardzo przejrzystą mechanikę i cała historia jest tutaj w tej mechanice opowiadana. Ja autentycznie tutaj się czuję trochę jak ten taki zły, po prostu um, zły charakter, czarny charakter troszeczkę, to mi się nie zgadza. Dane są zgodne naprawdę?
Te dane też są zgodne. Wzrost osiemdziesiąt pięć. Yy, urodzony. To by się też zgadzało. Arystoczka. Podstawowe zasady. Wszystkie obywatele muszą mieć dowód osobisty. No to by dowód osobisty by się zgadzał, tylko żebym dowód osobisty, żeby to wszystko było ok. E, teraz tak, dystrykty. Dane też się zgadzają, tak? No dobra. No dobra, wygląda na to, że wszystko jest ok. Zobaczę tylko, czy zdjęcia się jeszcze zgadzają. Też się zgadzają. Paradizna. Ale czy to jest na pewno Paradizna? Paradizna. No dobrze. Dobra, to wszystko się zgadza. Jeszcze tylko data wydania. Dobra. Dobra, to nic więcej nie mam. Idź z Bogiem, kobieto. Następna osoba. Mam nadzieję, tylko nie wybuchaj! Brak zgodności płeć? O Jezu, nie spojrzałem na to. Przeprowadzę się tutaj, facet. Jeśli chce się przeprowadzić, to brakuje dokumentu. Brakujemy, brakuje tobie, facet, dokumentu. Podstawowe zasady. Co może mieć zgodę na wjazd? Gdzie masz zgodę na wjazd, gościu? Nie udało mi się jej zdobyć. No to jak nie udało ci się jej zdobyć, jak chcesz się tu przeprowadzić, to spierdalaj, no. Mało jest takich wyjątkowych gier. Cel waszej podróży. Przejazd, tranzyt. Dwa dni. Dobra, to jest mężczyzna North Connor. To się zgadza, tranzyt. To się zgadza. To się zgadza. To też się zgadza. No dobrze. Ale on jest z Kolechi. No właśnie, on jest z Kolechi. Musimy go przesłuchać. I znowu będzie robił zdjęcia. On się chyba faktycznie rozbiera. I bardzo szybko się ubiera. Dobra. Mamy coś na, na ciebie, na tobie? Nie, z tego co widzę, to nie ma nic. Dobra, czyli będziesz mógł przejść. Czyli możemy przejść. Tu mamy jedno upomnienie. Na razie bez kary. Kolejny z Kolechi. Tranzyt. Kolejny z tranzytu. Najpierw weźmiemy go. Najpierw weźmiemy go, przetestujemy. Summa summarum powinienem tak robić ze wszystkimi, którzy przejeżdżają. O, koniec czasu. Udało mi się tylko siedmiu zrobić. To nie za, nie za dużo. O, co to jest?
Nie tolerujemy przemytu. Naprawdę to widać? Wyluzuj, przyjacielu. To tylko niewinne lekarstwo. <laughs> Dzisiaj się przepuścić. Nie! Są nieprzekupni. <laughs> Są nieprzekupni się płacić za takie posłuszeństwo piesku. Wow! O wow, tego się nie spodziewałem. Się za takie posłuszeństwo piesku. No, no, wcale nie płacą dobrze. I to jest właśnie cała ta tragedia. Wcale nie płacą dobrze. Aha, praca. Z obsydianu. Długość pobytu. Miesiąc. Dobra, praca przez jeden miesiąc. Zezwolenie na pracę. Obsydian. Cassidy. Katin. Nie zgadzają się dokumenty. Te numery się nie zgadzają. Więc ten dokument jest ważny. I areszt. Poczekajcie tutaj. Co się dzieje? <laughs> I areszt do aresztu. Won, kobieto i następny. I do aresztu. Normalnie więzienia się przypełnią nam. Dokumenty. Kolejne do pracy. Ja nie mogę z Antegrii. dwanaście tygodni. O Boże, dobra. Dane zgodne. Dane zgodne. Dane zgodne. Dane zgodne. Tutaj muszę sprawdzić. Eee, dane zgodne. Dane zgodne. Zobaczę tylko, czy to się zgadza z, e, z rodzajem e, pieczątki. Dane zgodne. No i on jest z Antegrii, a nie z Kolechii. Zdjęcie się zgadza? Ale dobra, okej. Niech ci będzie, że tak. Dobra, masz. To idź. Idź, pracuj dla naszego pięknego narodu, dla naszej Arstoczki cudownej. No jak, siódmy dzień. Wszystkim jest zimno. O shit, nie mam już oszczędności? A no tak, racja, oszczędności mi się zupełnie skończyły. No tak. Bo co, bo jedną karę dostałem, to już tak źle jest? No ja idę spać po prostu. Kolechański przywódca składa skargę. Przeszukiwania na granicy bezprawne. Ha. No nie byłbym taki, taki pewien. trzydziestego listopada.
Kolejny dzień. I co nam przyniesie ten piękny dzień? Mamy całą kolechańskie złożyły protest. Dziś pojawi się dyplomata zmiana na rady wysokiego szczebla. Od tej pory nie zezwala się na dalsze bezwarunkowe przeszukiwania kolechian. Od tej pory nie, nie zezwala się na dalsze bezwarunkowe, a to wcześniej to co to niby było? Dyplomaci, żeby przekroczyć granicę, dyplomaci potrzebują jedynie paszportu i ważnego pełnomocnictwa. Ważniejsze nowej informacji, niech żyje Arystoczka. Czyli co? Czyli teraz mam... Nie mogę już... Nie mogę już... E... No dobra. Niech będzie. Pełnomocnictwo. Wezwało mnie spotkanie dyplomatyczne. Aha, czyli to jest kolejna... Hmm. Kolejna zmienna. Kolechia. Okazicie, bo uzyskano dostęp wymienionych krajów członkowskich Rady Narodów. Kraje członkowskie <laughs> Rady Narodów. Super. Pełnomocnictwo powinno obejmować Arystoczkę. Dokument musi być opieczętowany. Aha, czyli zaraz, czyli to się nie zgadza w tym... Jak to? Porównujcie pieczęcie ze wzorami w księdze. Nie rozpowszechniać. Tego nawet nie zauważyłem wcześniej. No ale nie ma tutaj pieczątek podanych. Pełnomocnictwo musi obejmować Arystoczkę. Aha, no tak, no to Arystoczkę obejmuje. No to i ma pieczątkę. No dobra, no to to by się zgadzało. No dobra, okej, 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 okej. Dobra, dyplomata pierdolony z Kolechii. Yuriko City. Inaczej wyglądacie, człowieku. Aha, ale dane są zgodne. Koloratura. No dobra, no to nie wiem, no to przepuszczamy go w takim bądź razie. Zobaczymy, czy dostanę jakąś karę. Nic się nie wydarzyło, więc jest okej, dokumenty. To jest z Arystoczki jakaś kobieta. Dobrze. Okej. Dowód osobisty. Zobaczymy sobie, czy dystrykt się zgadza. Dobra, to by się wszystko zgadzało. Eee, tak, to jest to. Zgodna kobieta, pięćdziesiąt dziewięć kilogramów. pięćdziesiąt dziewięć kilogramów, zgadza się. A wschodnie Grestin. Mapa rejonów tylko na wszystkich. Powinienem już po takim czasie w sumie summarum pamiętać. Jest kobieta, jest kobieta. No dobra, no to nic więcej nie mogę sprawdzić.
Ale chcę po... Co? Brak zgodności nazwisko? O nie, tylko nie on! Mam już wszystko, co ty chcesz. Wizja wjazdowa. A co to jest? Kwit wjazdu. Kwity wjazdu. Kwit wjazdu, super. Nie używamy już tych kwitów. No nie! Jeden gość mi to sprzedał, jest w porządku, tak mówię, ty mi sprawdzisz jeszcze raz? <laughs> Ktoś mu go sprzedał i w ogóle data pewno już jest dawno nieważna. No, dane są niby zgodne, no nieźle. Ale nie, nie mogę go wpuścić. Niestety. Nie przychodźcie tu więcej. Haha. Ja ciebie lubię, ale mam interes w Arstotzce. Zdobędę dobre papiery i przyjdę znów. Ciekaw jestem, jakie papiery ma. Nazwisko się nie zgadzało. Boże, czy ja już oślepłem po prostu? I znowu kara, i znowu ten, jestem wysłannikiem dyplomatycznym. Arstoczka niby jest. Pełnomocnictwo, agent. Agent? Agent skąd? Z Antegry. Mapa regionów. Antegra. To by się zgadzałaby się pieczątka. No dobra. Mateo. Mateo Koda. Paszport o numerze. Paszport się nie zgadza. Tu numery się nie zgadzają. Sprawdźcie jeszcze raz. Koniec. Za kogo wy się macie? <laughs> Won i chuj. No przepraszam za wyrażenie. A, mogę jednak przyspieszyć to. Nie musiałem czekać, że oni odejdą. Zakon oczekuje. Co to jest? Corman Drex. Co to było tej? Czy jakiś sci-fi nagle się w ten? E Z I C. Elektroniczny zakon na przykład, albo coś takiego? Rok. Rok, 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 ale zaraz. A gdzie masz paszport? A gdzie jest paszport? Zabrali mi paszport. Tymczasowy kwit, wizję, wizja wjazdu. Tylko dla celów odmowy wjazdu. Nie rozumiem. Czyli co mam?
Nie, nie, nie rozumiem. To mogę tutaj dać zieloną pieczątkę, czy wizja wjazdowa tylko dla celów odmowy? No to, no to nie, no to odmowam wizy, no bo nie masz paszportu, tak? No. I co, i dobrze? Czy tylko dostanę kolejne upomnienie? Bo nie nazwa, ale kupy to trochę nazwali, okej. Dokumenty, cel waszej podróży, odwiedziny. Długość pobytu, pozostaję tu trzydzieści dni. No to się zgadza, jeden miesiąc, okej. Och, Boże, Kolechia? Tak, nie, Antegra. Antegra, Arystoczka, zgoda na wjazd. To nie powinien mieć w tym momencie pieczątki od Antegri? Nie, zgoda na wjazd to chodzi o to, o ten dokument, o to, o to, dobra. Okej, co by się zgadzało? Zaraz tak, data ważności jest zgodna, wydanie jest zgodne, numer jest zgodny, Andreas Bromad jest zgodne, zdjęcie jest zgodne. I teraz facet i on jest z Antegry, czyli jest Outer Groundhouse, dobra. Uznano. Idź, odwiedzaj kogo tam chcesz. Ciekawy jestem, kto, o co chodziło z tym zakonem. Któż mnie nawiedza, że tak powiem. No, jakaś kobieta, dokumenty, cel, przejazd, dobra, długość pobytu, tranzyt, jest kobieta. Dwa dni pozostaje Gwendolina. Gwendolina, coś mi to mówi, Gwendolina. Gwendolina. Dane zgodne, dane zgodne. I teraz tak, kolech, kolechia. Zaraz, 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 a tu już nie przysłujemy. Kontrabandy. Ten muszę mieć paszport, zakaz posiadania broni, kontrabandy. No tak, no ale jak mogę... Jak mogę, jak to jest kolechia, to już nie mogę jej przesłuchać, tak? Hmm, no nie, no nie mogę. No dobra, dobra, no nie mogę, nie mogę niestety. Dobra, to mapa regionów. Gdzie jest kolechia? Czy skal? Skal? No właśnie, miejsce wydania się nie zgadza. Wasze nieprawdziwe informacje, nie mam pojęcia, o czym mówicie. Dobra, czyli kolejna osoba do naszego przepełnionego już w tym momencie aresztu. Dobrze, że to sprawdziłem. Ale powiem wam, że albo ja mam po prostu... Z... Ja się chyba do roboty papierkowej tego typu chyba nie nadaję w takim bądź razie, jeśli nie robię tego z odpowiednim po prostu tempem. A mam wrażenie, że nie robię tego z odpowiednim tempem. Eee, może tutaj faktycznie potrzeba szybko przy, przetransportowywać to wszystko, a ja robię to za późno i później tak wychodzi, jak wychodzi.
Dobra, szybko ją tylko pykniemy. Eee, pięćdziesiąt osiem kilogramów to by się zgadzało, data urodzenia się zgadza. Tu jest kobieta, Drex. Drex Corman, ale dziwna paradizna. No i to paradizna się zgadza. Dobra, masz i idź. A, jeszcze tylko dystrykt sprawdzę. Dokumenty, dowód osobisty. Dane się zgadzają, więc masz i leć. I koniec na dzisiaj. No i co? Jak mi poszło? Wygląda na to, że wasz syn choruje, potrzebuje leków. Dostępne nowe ulepszenie. To pokazuje, chowa pasek stempla. Dobra, mam piętnaście tych. Zimno, głód, zimno, głód. Dobra, to na leki dla syna na pewno. Na jedzenie mi zabraknie, no to chociaż na ogrzewanie. Ale wszyscy będą głodni przez to. Ale na jedzenie tak mnie nie stać. Dobra, idziemy spać i w tym momencie kończymy. Kolechański oficer był arstockim szpiegiem. Zniknął ze stanu i na pewno nie żyje. O matko. Kolejne problemy. Ale doszliśmy do kolejnego miesiąca, to już grudzień. I w tym momencie audio z jakiegoś powodu mi znowu przerywa. Z mojej strony to już wszystko. Zobaczymy, co się będzie działo dalej w tej niesamowitej historii, bo tutaj w summa summarum jest fabuła. Jestem bardzo ciekawy, kim jest ten gostek, który jest taki zwariowany. Ale do tego dojdziemy w swoim czasie na pewno. Tak jak mówię, z mojej strony to już wszystko. Tymczasem dobranoc!